Za nami pełen wrażeń i emocji aktywny weekend w Polanicy Zdroju. W niedzielę wystartował tegoroczny Puchar Sudetów w biegach górskich. W ramach inauguracji sezonu rozegrano siódmy półmaraton górski i siódmą dziesiątkę Staropolanki. Były to pierwsze w tym roku biegi zaliczane do cyklu i klasyfikacji generalnej.
Jak licznik wskazuje, po raz siódmy jesteśmy w Polanicy. Startujemy tutaj z kolejnym sezonem Pucharu Sudetów Superbieg. To jest cykl imprez, który otwiera pięcioedycyjny, można powiedzieć, w tym roku taki mini cykl biegów górskich. Polanica to świetne miejsce do organizacji biegów górskich. Dzisiaj na trasie w wielu kategoriach wiekowych, bo od najmłodszych do ponad siedemdziesięciolatków na dwóch dystansach, na dziesiątkę i na dwadzieścia jeden kilometrów rywalizowało prawie trzysta osób. Co ważne dla tych zawodników, również prowadzimy klasyfikacje drużynowe. One są odrębne dla dystansu dziesięciu i też półmaratonu. Myślę, że to świetna inauguracja tego sezonu. Mam nadzieję, że na kolejnej edycji, która odbędzie się w Bielawie, spotkamy się z tymi samymi uczestnikami, ale też i z innymi biegaczami górskimi.
Bardzo się cieszymy, że w naszej przepięknej miejscowości odbywa się ta właśnie impreza sportowa. Takich imprez sportowych mamy wiele w Polanicy. Najbliższa czeka nas dwudziestego pierwszego maja. Jest to impreza na zdrowie. Impreza, która będzie promowała różne dyscypliny sportu, a także zdrowy tryb życia. Zapraszamy bardzo gorąco do Polanicy, na nasz stadion, na spotkanie z fachowcami, z przedstawicielami różnych dyscyplin sportowych, a także naszych najbliższych uniwersytetów.
W zeszłym roku startowałem tutaj po raz pierwszy, także trasa delikatnie zmieniona, jeśli chodzi o przebieg w stosunku do, do zeszłego roku. Natomiast ta główna część, ten, ten rdzeń trasy taki sam. Także trasa znana, więc wiedziałem, czego się spodziewać przed startem. Ten cykl, w którym, którym tutaj zainaugurowany został dziś w Polanicy, jest już imprezą coroczną. No więc jest to już marka rozpoznawalna wśród biegaczy, no i, i generalnie biegacze z Dolnego Śląska, choć nie tylko gremialnie się stawiają na, na wszystkich biegach z cyklu Superbieg.
No Polanica zawsze fajnie przygotowana jest, ale w tym roku troszeczkę było mi ciężej, bo w zeszłym roku na, miałem trzeci COVID, ciężko było, ale miło. Atmosfera fajna, jak człowiek sobie do głowy nałoży, że jest zdrowy, no to góry może wywalać, nie?
Trasa była wyjątkowo ekstremalna. Temperatura była, jest gorąco okropnie dzisiaj. W tamtym roku była troszeczkę łatwiejsza trasa, mniej tych podbiegów na początku było. Szczególnie ten pod góralkę nas sponiewierał, pod podbieg.
Tak, to był
Ale ogólnie fajna trasa, fajnie przygotowana, fajnie oznaczona. Gratulacje dla organizatorów.
Jestem na tym biegu drugi raz. Trasa jest inna niż poprzednio, dosyć ciężka. Ostre podbiegi i bardzo strome zbiegi, co jest dla mnie trudniejsze niż podbieg.
Półmaraton wygrał Patryk Chrzanowski, drugi był Radosław Boniec, a trzeci Jacek Jolipski. Wśród kobiet zwyciężyła Karolina Dul, drugie miejsce zajęła Magdalena Dyja, a trzecie Katarzyna Gnitecka. Na krótkim dystansie najszybszy był Maciej Krajewski, drugi był Mariusz Franczak, a trzeci Karol Kinal. Wśród kobiet zwyciężyła Danuta Piskorowska, druga była Paulina Woźny, a trzecia Edyta Ferenc-Szmuc.